A tu zapraszam Państwa do naszego mieszkania. Ścianka 60 cm. W innym mieszkaniu też widać, że była zburzona. Oczywiście spokojnie tutaj będzie wylewka, więc tego tutaj nie będzie widać. Jeszcze dojdzie wylewka 25 cm. No i tutaj mamy komin w trakcie zabudowy. Zaraz jest 60, czy tam parę centymetrów, czy tam centymetr, milimetry. O, też zobaczcie Państwo, tutaj mamy komin. Ta ściana będzie zabudowana, a tu nam zależało. Z lewej strony jest kratka wentylacyjna, która będzie, przepraszam, nie, z lewej strony będzie podłączenie komina, czyli pochłaniacza, który będzie w tym miejscu, a ta z prawej strony nieco niżej będzie kratka wentylacyjna. Oczywiście tutaj zabudujemy, zrobimy zabudowę kartą gips z samej góry, więc to dosyć ciekawie, a ta ściana będzie cała, cała zabudowana. W projekcie miało być to z boku, więc w tym momencie nie dalibyśmy rady zrobić całej zabudowy pod sufit, bądź podłączyć też okapu, więc tutaj też było dość dużo pracy. Tak, zrobienie. A, i teraz tu jeszcze kanalizy nie ma zrobionej, co jest ważne. Ta ściana, która jest z tej strony, nie jest podwójna i pan hydraulik nie zgodził się, żeby zrobić podłączenie, czyli do ciepłej, zimnej wody, do zmywarki, żeby wkuć. Później zobaczą Państwo z czasem, jak to będzie wyglądało. One będą na... Ale to i tak nie będzie tego widać, to będzie pod zlewem. Więc też wszystkie zmiany. Nie wiem, czy Państwo widzą, trochę tych u nas przewodów trochę więcej jest, tych gniazdek. Tutaj też... A, tutaj jeżeli chodzi o grzejnik, tak, to tutaj był w projekcie, nie musieliśmy zmieniać, czyli jest fajnie pod oknem. Co prawda prosiłoby się, żeby okno było podwójne przesuwane, niestety tutaj nie zamierzali robić w projekcie, to też z tego cena wynika. W innym mieszkaniu dopłaciliśmy niedużą różnicę i mamy fajne podwójne okno, przesuwne, fajnie to wygląda, wpuszcza dużo światła. Tutaj robią tak, nie inaczej, twierdzą, że to się psuje i tak dalej. Nie sądzę, dobry towar się nie psuje, ale też rozumiem, tak, że cena z tego też wynika. W tym miejscu będzie stała kanapa, z drugiej strony telewizor. Będziemy musieli się wkuć, więc tak, tutaj nie chciałem zlecać, żeby to robili, zrobimy to sami. Tutaj będziemy też dodatkowo wzięliśmy sobie oświetlenie. Będzie włączenie oświetlenia na tarasie. Tak, też mamy poprowadzony z drugiej strony prąd, czyli jeżeli będziemy sobie siedzieć, już teraz nie pokażę, bo nie mamy klamki. Tutaj mamy tarasik, taras, drugie mieszkanie, tak, czyli mamy mieszkanie 40 metrów i około 40 metrów będzie tutaj tarasu do wykorzystania, więc mam nadzieję, że to będzie dodatkowy atut. Taras nie był jakoś drogi, tam chyba około 12-13 tysięcy, a mamy drugie mieszkanie, więc mam nadzieję, że w dobie wirusa będzie to dodatkowy atut do tego, żeby szybciej wynająć, czy ewentualnie więcej za to mieszkanie wziąć. Kolejne co zrobiliśmy, To wszystkie podłączenia, oświetlenie. Nie chcieliśmy tutaj nigdzie robić kontaktu, więc tutaj będzie. I co tu mamy dalej? O, zobaczcie Państwo, jeszcze komina nie mamy obudowanego, ale mamy wysterowane w tę stronę. Dla osoby, która zrobiła to tylko przekręcenie 90 stopni kolanka i zabudowanie kominem. I mamy tutaj fajny geberit. Dla tamtych osób, które będą to chciały, jest to dodatkowe kucie. Tutaj jeszcze były poprawki, oświetlenia, będzie też zabudowa. O, a tutaj mamy szerokość, czyli będzie fajny brodzik. Tu akurat jest 1,40 m, chyba tam 2, więc spowoduje, że ściankę sobie postawimy na 1,40 m, tak, i brodzik 1,40 m. W tamtych mieszkaniach parę centymetrów mniej. No i niestety tego zrobić nie możemy. Szybko jeszcze wejdziemy do sypialni. Tutaj mamy, tak? A drzwi też przesunęliśmy, tak, do łazienki w prawą stronę, żeby mieć mniej więcej po środku. Mamy tą ściankę, ona jest skrócona, ale też mamy wnękę. Czyli w niektórych mieszkaniach Państwo widzieli, że ścianka była podobna, nawet większa, a nie było gotowej. Tutaj jeszcze czekamy na elektryka, ma nam zrobić tak, tutaj będzie toaletka i zobaczcie Państwo, u nas grzejnik jest tutaj, będzie po całości praktycznie do samego sufitu. Tak, będzie wystawał 15 cm. Mniej więcej tyle, co będzie sztora, zasłony. Tak, a tu postawimy sobie fajną komodę. Bo jednak trzeba pamiętać, że osoby, które tu będą mieszkać, muszą mieć dużo miejsca do przechowywania. Tu nie ma zbyt dużo szaf, więc tak, a byłby tu grzejnik, nie byłoby miejsca na komodę, jest tutaj dość wąsko, więc no, tu poprosiliśmy, zrobiono fajnie w tym miejscu grzejnik. W łazienkach też zupełnie te są poprzesuwane, tak w inne miejsce, żeby później okazało się, że zrobiłem prysznic, a tam jest grzejnik. Tak to wygląda.